Cześć, witajcie. Chciałem Was poinformować o tym, że zdecydowałem się na zabieg w Clinicanie z racji tego, iż chodziłem często na różnego rodzaju zabiegi kosmetyczne, które miały wspomóc mój wzrost włosów, czy też odnowę, odbudowę włosa. Jednak każdy ten zabieg był, nie było rezultatu, więc zdecydowałem się na przeszczep włosów. Długo czytałem na ten temat i spróbowałem się znaleźć odpowiednią alternatywę, też w moim zasięgu pieniężnym. Czytając na temat Turcji właśnie i Clinicany, dowiedziałem się, że robią takie zabiegi wraz z wyjazdem, całą opieką medyczną oraz języczną, bo też jest taka możliwość, mają tutaj pełną, profesjonalną opiekę. W zasadzie cały czas na WhatsApp można się kontaktować. W hotelu jest wszystko, co Wam potrzebne. Macie saunę, basen i możecie korzystać też z siłowni. Oczywiście przed zabiegiem, po zabiegu to jest już niemożliwe. Miałem przeszczepiane cztery tysiące graftów. Jak widzicie, minęło dopiero siedem miesięcy i po siedmiu miesiącach już jest taki rezultat. Wow, po prostu nieprawdopodobny. Po tym zabiegu zdecydowałem się, jak widzicie mój nos, zdecydowałem się na kolejny zabieg, ponieważ naprawdę to jest bardzo dobra klinika i jak najbardziej mógłbym każdemu polecić, żeby tutaj się znalazł i po prostu mógł dalej się cieszyć młodością. Każdą niedoskonałość tutaj możecie poprawić, polecam Wam jak najbardziej i sami zobaczycie rezultat, jeśli się na to zdecydujecie. Tutaj jest bardzo, bardzo fajne podejście mają lekarze do pacjentów. Podejście do każdego pacjenta jest indywidualne i jak najbardziej tutaj macie to, czego szukacie, tego, czego ja szukałem i zapewne Wy, skoro oglądacie mój filmik, to też chcecie zapewne skorzystać z tych usług. Polecam Wam jak najbardziej to miejsce. Jestem bardzo zadowolony, co widać, prawda, tutaj po włosach, czy też moim nosie, więc nic tylko przyjeżdżać, wykonywać swoje, uzupełniać swoje niedoskonałości.